No hej, z tej strony Pani Gajowa, a przed chwilą mieliście możliwość obejrzeć, jak się kaleczę przy ogarnianiu ogrodu. Także zrobiłam troszkę tutaj. <clears throat> Aha, fajnie, że jedno lewituje. A nie, bo to jest tam. To jest po tamtej stronie. Boże, myśl, kobieto. No i zrobiłam im szklarnię. No i powoli im kasy zabrakło. Więc dalej nie robimy, bo jeszcze muszą zasadzić. No ale zaraz pójdą pewnie do pracy i tak dalej, przyniosą trochę kaski, więc nie ma się co martwić. No to co, ja wrócę do nich, jak oni będą coś sobie tutaj ogarniać, bo na razie mają noc i powinni spać. Powinni to dobre słowo. O matulu, jaki tu jest syf. Z całą pewnością go widzicie. Ja się zastanawiam, czy się głos nagrywa. No ale cóż, już pewnie się przyzwyczailiście, że tu nic nie słychać. Zostawili tutaj, jej! Kto tu się szwenda? Albin, jak to wyniesiesz? To ja wiem, że teraz cię kusi poławianie ryb, ale weź to napraw. Nie jedz tego! To miałaś to posprzątać. Ja jej kazałam to jeść? Serio? Dajesz, dajesz. I to w sumie też. No dobrze, wiem, że jest syf. To byś się wziął za sprzątanie, a nie zrzędzisz. Co tobie? No śmierdzi, śmierdzi, ale weź. A czekajcie, on płacze? A nie, tylko tak wyglądał. Młoda tutaj.
Oh shit. Here we go again.
Ona jeszcze nic nie umie. No ale ona w sumie dopiero co wyrosła, więc można by ją... Zdzichu, bo ty tak dobrze umiesz w nocnik. To dajesz. Jak masz być przywódcą gangu, to wiesz, musisz szkolić <laughs> młodych. O, no to jest takie śmieszne, ale on faktycznie powinien ich szkolić, nie? Nauczył Andrzeja sikać, to i ją nauczy. I weź to wywal, a potem... Aha, do szkoły. Okej. Do pracy. No nie, czego ty beczysz? Czego ty chcesz?
Nie. Czego chcesz? Jeść i spać. Ojciec, daj dziecku butelkę. I w sumie dla Andrzeja też weź. Dalej. No jak pięknie! A Andrzej może nam dorośnie? Kurde, Andrzej dorośnie. Czy ktoś został w domu z jego rodziców? Tak, ojciec został. Ojciec ma wolne, no to ja cię proszę. W sumie, Albin, ty też masz wolne, to też byś mógł dziecko pouczyć. A potem ją wsadzić do spania, bo śpiąca jest. W sumie Andrzej to siku, ale dobra, dobra, damy radę. Nie, jaką on ma dziwną tą twarz. On zresztą też ma bardzo pomieszaną, ale nie aż tak. Chcesz się nauczyć mu... Nie, on chce dorosnąć, zostawmy mu to. Młoda chce sikać. Co robi? Prysznic. Zmyj podłogę, wyczyść. Czy ty jesteś normalna? Nie sądzę. Okej. Słuchaj, jak z dzieckiem pogadasz, to weź opryskaj, a potem posadzimy tutaj co nieco. Ale będą mieli do chodzenia. Tak, zainstalowałam Biedronki. Aha. No. Urzeźnij wszystko torbą nawozu. Będzie ich stać chyba. I zasiej wszystko czymś najtańszym, co się da, nie? Młoda już nie chce, dobra. Co ty byś chciał? Ty byś chciał do toalety. I w sumie coś do żarcia. Kto ogląda telewizję? Nikt. Okej. Weź tym mopem nie bij ścian. Świeżo odremontowane to wszystko jest. No jaka ona jest marudna. Ej, co tu tak cieknie? Przecież to nie jest naprawione. Ja myślałam, że to jest już ogarnięte. Zadzwoń po majstra i będzie dobrze. Adrianna postanawia podczas przerwy na lunch zagrać przez chwilę w grę wideo. Obok przechodzi szef, zauważa grę i pyta o nią. Czy Adrianna powinna pokazać, w co grała, czy spróbować szybko ukryć grę? A pokaż. Adrianna pokazuje swojemu szefowi grę i wyjaśnia, dlaczego tak ją lubi. Szef jest zainteresowany i prosi, żeby Ada wysłała mu więcej informacji o tej grze. Ada zyskuje nieco entuzjazmu wobec gier. Super. <clears throat> A mi się znowu chrypa odezwała. Fajnie, żeś to zasiał. Halo. Proszę ja ciebie, no. Rachunki do zapłaty.
No ale fajnie, bo dostała kaskę. To może... <clears throat> Nie może. <laughs> Kto jeszcze był w pracy? Kurde. Jeszcze majstra teraz, dobra. Najwyżej sprzedam jakieś wrzosy czy coś, bo... Aha. Super. Co kosztuje drożej? To? Też nie. Wierzba? Okej. Dobra, to wierzbę ustawię sobie potem i to też wezmę. Na razie będzie tak biednie. No ale cóż, co począć? Tak, no, potrzebujemy. A ten, aha, chłopacy go przywlekli. Spoko. A ty w szkole nie możesz? Gdzie on tam do ojca poleciał? Niech cię nie karci. Bo co? Ojej. Dobra. A twój brat? Twój brat lepiej. Zostaw go, idź coś zjedz, Matko Bosko, Andrzej na podłodze. Andrzeju! Zaraz mama się tobą zajmie, bo się najadła. Jeszcze skoczy do łazienki. A potem Andrzeja tutaj trzeba dobudzić. Andrzej!
Andrzeju, Andrzeju, rety, rety, jeju.
A Sonia jak tam? Sonia spoko, ją by można na kibel wsadzić. Co ty tutaj robiłeś? Nie wiem, co robił, chyba sprzątał, ale... Ucz, ucz. On przy muzyce odrabia lekcje, no spoko. Bardzo nastolatkowo. Aktualnie bym się nie mogła skupić, ale kiedyś to... Zostaw to, no popsute jest chyba. A nie, bo była przecież pani majster. Dobra, i... Posprzątaj. I nie ma więcej żarcia, to mógłbyś w sumie podać jakiś obiad. Może być to. I ktoś by mógł opłacić rachunki i wynieść te śmieci. Chodź. Zapłać i wyrzuć na kompost. Przyda się. Ty masz wszystkich w domu, serio? Znów to. Aha, fajnie. Fajnie!
Jaki Ireneusz? A, ten co tu był, dobra. Kto ma najwięcej techniki? No cóż. Napraw. A potem możesz jeść. A ty nie przyjdziesz usiąść, nie? Okej. Tam się leje. Ktoś dzwoni. Chodź. Młody jeszcze chodzić i mówić nie umie, no. Nie. Trzeba się za niego zabrać. Czy matka jest... Okej, ona weźmie prysznic i zajmie się młodym. Andrzej, czy ty musisz teraz tańczyć? Matka cię miała uczyć chodzić. No napraw to! No i jak tam idzie? Okej, nie jest źle. Ona za późno wraca. Ktoś nie idzie jutro do pracy. Kurde. Może któryś z braci go nauczy i tyle. <clears throat> W sumie on by mógł pójść na studia. Więc zobaczymy, czy ty jakieś stypendium tutaj byś mógł dostać. O, jak super. Coś teges? Szmeges? Aha, fajnie. Wszystko psują. Mamy jakiś komputer tu? Ktoś coś w kieszeni ma? Nie, jest pizza za to. I muszę pamiętać o tych tortach. No dobra, to chodź, będziesz naprawiał. Niech cię tylko piorun nie... Boże, piorun. Prąd nie pierdyknie. Jak naprawisz, to żarełko tutaj czeka, ale dam ci jeszcze jedno. Okej, ona jest głodna. Co ona tam? Aha, tańczy sobie. Dobra. Tam możesz podać, ale jedz. Dobra, ona w sumie może jeść. O, patrzcie, woda się wsiąkła. Widzieliście? Sama. O, naprawił. Super, to ty byś mógł potem... Uczelnia, wystąp o stypendium. Zobaczymy, czy coś mu przysługuje. Raczej wątpię, ale no.
Może potajemnie taniec ma na wysokim poziomie, nie wiem. Jak tam młody? Młody by chciał jeszcze... A nie, on nie chce się nauczyć mówić. A na kit mi mówię, nie? Na co to komu? Zanim ty pójdziesz spać, to chodź pomóż rodzinie i włóż Sonię do wyra. I Andrzeja. Okej, nie kwalifikuje się na nic. No cóż, bywa. A Sonię? Sonia mi padła, czy co? Soniszcze! Daj się ponieść. To idź sobie, ja nawet nie wiedziałam, że ty tu jeszcze siedzisz. Co tutaj robiłeś? Gdzie byłeś? Nie wiem. Może ryby łowił. A nie, tu gdzieś był. Czyli do góry? Ale gdzie tu? Nie wiem. Nie wnikajmy. Andrzej! No dobra, śmierdzi. Czy któreś z rodziców tak? Nie ty siebie, tylko... Czemu nie możesz Andrzeja w tym... No właśnie. Ale narcyz tego nie chce, idź sobie. On tego nie potrzebuje. Zaraz wykąpiemy też młodą, bo... Masakra. Sonię wykąp. Będę prosić was o coś. Dobra, to daj dziecku butelkę. A on wykąpie Sonię, no. Wykąpiesz Sonię, czy nie? No w końcu. Jacynta, ty śmierdzielu, zostaw dziecko i chodź! Młoda już czysta, piękna. Dobra, Albin, włóż ją tu. Ona się obudziła, by śmierdziała, no. Młody, nie proś wszystkich, tylko... Co za chaos! A ty też. Na kogo tak trąbi? Aha, fajnie. Fajnie, żeś nie pojechał do pracy. Chodź się teleportniesz tu. I możesz dzisiaj powiedzieć, że jesteś chory. A nie, on ma urlop. Dobra, to nie. Ale ona też nie pojechała do pracy. Ona to pójdzie. Idź do roboty. Dobra, jak on ma urlop, to niech sobie skorzysta, bo ja nie wiem, o co mu chodzi w życiu. Dobra, przebierz się w normalne, bo bez sensu w tym latać, jak dzisiaj sobie urlop wziąłeś. Zjedz coś.
A ty, moja droga, weź to wywal. Dziękuję. To też możesz odłożyć na kompost. A czy on tutaj zasiał? No oczywiście, że nie, bo po co?
I'm not mad. I'm just disappointed.
A ty się własnym dzieckiem nie zajmujesz, tylko cudzym, tak? A weź go poucz trochę gadać. A ona nie może. Okej. Dobra, zasiej jeszcze tu, tu i leć. Co jest? Znowu? Przecież odrobiłeś lekcję! Ej, nie odrobił. Co za... I nie poszedł do szkoły!
Pachnie patologią.
No wstyd mi. Nawrzeszcz na niego. Się wywalą ze szkoły. Co z tobą? No i teraz nie będę tego robił, bo jestem bardzo, bardzo głodny. Chociaż w sumie, co się przejmuje, jak go wywalą, to jeszcze bardziej będzie pasował na takiego gangusa. Wywalili go ze szkoły, jego brat poszedł na studia, został lekarzem, a on założył gang i brata w to wciągnął. No pasuje, dla mnie pasuje. No po prostu dramat w edukacji sprowadził go na złą drogę. Trasę chciałam powiedzieć. <gasps> Brawo ja. A ten też by mógł odrobić lekcję, jak chce iść na studia. Bo inaczej to będzie felczerem, a nie lekarzem. Dokończ po prostu tę lekcję, a potem dam ci już spokój. Ojciec miał go uczyć, nie? No to nie będzie umiał mówić. Najprawdopodobniej. No. Trochę go uczył, ale no to średnio wychodzi. Dobra, czekajcie, czekajcie, uda się. Tak, a teraz młodego można włożyć spać. Andrzeja włóż. Uuu, jaka burza. Andrzej poszedł spać. Andrzeju, no. Obudź się, niańka. Od czego jesteś? Tylko Sonią się zajmujesz. No. No, gdzie go tu? On nie jest głodny, no czy ty jesteś normalna? Zaniedbane dziecko, nawet niania się nim źle zajmuje. Spokojnie, zaraz będziesz na tyle duży, że nie będziesz potrzebował niani. A ja sobie tak tu poprzestawiam już i łóżeczko mu kupię.
On powinien tu z chłopakami mieszkać, nie? Ale on jest za młody, no. No mógłby. Kurde, mógłby. Wymienię mu tylko pościel. Ale wszystko ma być w klimatach, nie? Więc będzie trochę zabawy i szukania, ale coś znajdę. O, dobra. Też jakaś tam niebieska. No i jeszcze tego potrzebujemy w takim razie innego, bo potrzebujemy tej takiej długiej. Tak, tak. Okej. I tutaj się postawi jeszcze to. Ale to potem, bo młody pewnie nie będzie mógł się oznaczyć. Boże, jacy biedni są teraz. No wyjmijcie go ktoś z tego. Podnieś go. Tak. Młody, masz zamiar dorosnąć czy coś? On tu zaraz zemdleje i nie dorośnie. Dalej, dorastaj mi. Dobra, wiecie co? Ja go chyba przyspieszę z tym. Niech nawet wszyscy się zlecą, ale niech on dorośnie i idzie sam już do tego łóżka, bo ja zaraz nie wyrobię. <laughs> Kto to? Cześć, Albin. Wszystko okej? Nie rozmawiajmy o tym. <laughs> No, tak. Albin, idź się zajmij sobą. Się wykąp. No. Pięknie, młody. Ale pozwól, że ci zaprojektuję tą koszulkę. A potem będziesz mógł polecieć, porobić rzeczy, które potrzebujesz. Dlaczego oni nie idą się sami myć? Wytłumaczy mi ktoś, dlaczego mam całą rodzinę śmierdzieli.
Śmierdziele!
Witajcie w Smrodowie!
Śmierdziele. Koszulkę po bracie. Nie no kurde, nie mam innej opcji? Tylko te koszulki mam? Ale bez sensu. A tu z tych ciuchów? No można by mu coś wyłuskać z tego, nie? A to. No to halo. No przecież wy macie tutaj możliwość, czemu wychodzicie śmierdzący? Z młodym mu spuści wodę, no. Młody, obudź się, skorzystaj, idź spać. Zabieram wam to radio.
Macie szlaban na nie. Tato, zostaw. Idź, będę sobie tutaj śmierdział. Dobra. Weź to wszystko wyrzuć, bo ja nie mogę. Tutaj wszystko śmierdzi, naprawdę. Śmierdziele. A tej jednej butelki nie można, bo ją przeniosłam, tak? Bo to ją zaraz... Proszę, wykasowałam, bo tutaj leżała w tym. Same problemy. To młoda będzie miała swój własny, piękny pokoik. Wyspałaś się, co? A siku umiesz już? Nie. Ona poszła spać, ale w sumie po co? Aha, gzyb, gzyb, gzyb. To młodą nauczysz. O Boże, ja ich wszystkich zastrzelę. Ucz, ucz. Coraz lepiej jej idzie. No cóż, w tej rodzinie chaos to jest taka norma już. Więc nie czujcie się zaskoczeni, że jak zwykle nie ogarniałam w trakcie odcinka, no ale co począć? Za to mnie kochacie, prawda? Prawda? Bo ostatnio coś słabo oglądacie, także smutno mi bardzo. No ale dobra, to ten... Troszeczkę poszaleliśmy z młodym, młoda też się trochę pouczyła. No i tyle, nie? Andrzej wyrósł i lecimy sobie dalej, mamy ogród, więc może uda się to pokolenie ogrodnika też jakoś ogarnąć. A w tym momencie zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!